Jak zapewne wiecie, Arena dała dziś blog posta, podczas którego wiele się dzieje, posypując swoją głowę popiołem, przyznając się do wielu zaniedbań w samej grze. Dodatkowo na YouTube pojawił się krótki film przedstawiający część nowej mapy oraz coś wychodzi z wody, także zapraszam na materiał, gdzie wszystkiego się dowiesz. Zaczynamy od blog posta, który jest spory, dając nam kilka informacji na temat przyszłości gry oraz tego, jak faktycznie postrzegają SoTo. Pierwsza część tego materiału będzie związana z blogpostem, będziemy go po prostu czytać. W drugiej części jest już po prostu moje podsumowanie, także jeżeli nie chcesz tego słuchać, zapraszam do drugiej części. Warto zacząć od tego, że już 4 czerwca dostaniemy nowy blog post, który opowie nam więcej o wizji na temat nowego dodatku, jak i dostaniemy nareszcie wstępny trailer z zapowiedzią i jest to już oficjalnie powiedziane w tym nowym filmiku. I warto powiedzieć, że ten ostateczny trailer będzie prawdopodobnie przed samą premierą, także pojawią się dwa, także zaczynajmy. Powodem dostarczenia aktualizacji w bardziej spójny i terminowy sposób było lepsze wsparcie dla systemów i trybów gry, które tworzą doświadczenie płynące z Guild Wars 2. Umożliwienie pracownikom ArenaNet lepszej równowagi między pracą a życiem prywatnym. Teraz, gdy zakończyliśmy pełny cykl wydania ekspansji, mogę z pewnością powiedzieć, że poczyniliśmy znaczące postępy w kierunku tych celów. Ale jak to bywa ze wszystkim, jest miejsce na poprawę, zarówno pod względem dostarczanej treści, jak i procesów, przez które je dostarczamy. Dziś skupię się na niektórych z naszych wniosków dotyczących samej treści. Zakończenie sagi o Starszym Smoku w Guild Wars 2 End of Dragons dało nam wyjątkową okazję do zagłębienia się w inny rodzaj opowiadania historii. Naszym celem było skupienie się na głębszych narracjach zakorzenionych w postaciach i okolicznościach wokół postaci gracza. Jednak z SoTo nasze ambicje skłoniły nas do podjęcia szerszego zakresu niż było to wykonalne. Wprowadziliśmy wiele nowych postaci, a fabuła była zbyt skomplikowana jak na to, co można rozsądnie obsłużyć w ramach rocznej ekspansji. To sprawiło, że niektóre interakcje między postaciami wydawały się pośpieszne, a wątki fabularne niezbadane. Więcej nie zawsze znaczy lepiej. Wiele się nauczyliśmy z tego doświadczenia i mamy znacznie lepsze zrozumienie skali historii w naszej nowej strukturze wydawniczej. W naszej kolejnej ekspansji zamierzamy opowiedzieć bardziej ugruntowaną historię osadzoną w nowym regionie Tyrii ze szczególnym naciskiem na lokalne zagrożenia i globalną dyskusję na ich temat. Tyria, pomimo wszystkich swoich wyzwań, nadal się rozwija i porusza. Podczas gdy zostawiamy Naios i Kryptisów, aby cieszyć się nowo odnalezioną wolnością, historia podejmie niektóre wątki rozpoczęte w Guild Wars 2 Secret of the Obscure, kontynuując kwestię Astral World, ich moralną dwuznaczność i ich związek z Tyrią.
W SoTo dostarczyliśmy trzy nowe otwarte mapy. Pierwsze dwie, Amnytas i Skywatch Archipelago, pojawiły się wraz z premierą ekspansji w sierpniu 2023 roku. Trzecia mapa, Inner Naios, została wydana z pierwszą kwartalną aktualizacją w listopadzie 2023 roku i została następnie rozbudowana w drugiej i trzeciej kwartalnej aktualizacji o nową przestrzeń do gry. Po intensywnej przygodzie w Inner Naios w ostatnich miesiącach jest jasne, że używanie jednej mapy jako głównego punktu skupienia dla trzech wydań nie jest idealne z punktu widzenia graczy ani deweloperów. Nasza decyzja o takim postępowaniu pierwotnie wynikała z ograniczeń produkcyjnych i nakładających się harmonogramów rozwoju między ekspansjami, ale od tego czasu zidentyfikowaliśmy kilka sposobów na złagodzenie tych problemów, zarówno pod względem struktury wydania, jak i ulepszeń procesów. W naszej kolejnej ekspansji nasze pierwsze dwie mapy zostaną wydane wraz z premierą ekspansji, tak jak to miało miejsce w SoTo. Jednak ostatnia mapa pojawi się w drugiej kwartalnej aktualizacji i zostanie rozbudowana w trzeciej, co oznacza, że zostanie rozbudowana na dwa wydania, tak jak Biora Marches i Drizzlewood Coast. Nie tylko daje to naszemu zespołowi trochę więcej czasu na rozwój trzeciej mapy, ale także oznacza, że historia podczas następnego cyklu ekspansji lepiej wykorzysta wszystkie trzy mapy i zabierze cię z powrotem do znanych obszarów z twoich poprzednich przygód. Chociaż pierwsze kwartalne wydanie po premierze ekspansji nie będzie zawierało trzeciej otwartej mapy, jak to miało miejsce w SoTo, jednak ta aktualizacja będzie dodawała mnóstwo nowej treści, która zapewni ci zajęcie pod względem historii, open worldu oraz potyczek. Wiem, że to trochę enigmatyczne, ale miej pewność, że to pierwsze kwartalne wydanie będzie zawierało coś naprawdę ekscytującego, czego gracze domagali się od ponad 5 lat. Funkcje MMO składają się z licznych systemów rozgrywki i typów treści, z których każdy odgrywa inną rolę w doświadczeniu gry. W miarę jak gry trwają, mają tendencję do gromadzenia coraz większej liczby systemów i funkcji z ekspansji i tym podobnych, co jest w porządku, o ile wkładamy wysiłek w utrzymanie i aktualizowanie tych systemów. Patrząc wstecz na historię gry, uważam, że to utrzymanie i dbałość o te systemy to jedno z obszarów, w którym czasami zawiedliśmy, a nawet wpadliśmy w pułapkę wydawania nowych funkcji tylko po to, aby je wydać, nawet jeśli pokrywają się z istniejącymi już elementami. Wewnętrznie nazywamy to nakładaniem kapelusza na kapelusz. W ciągu ostatnich 2 lat skupiliśmy się bardziej na utrzymaniu i iteracji systemów oraz unikaniu zbędnej nadmierności. Skupiliśmy się na utrzymaniu żywych systemów gry, a w przypadku SoTo poszliśmy nawet tak daleko, że całkowicie przeprojektowaliśmy istniejące funkcje, aby zrobić miejsce na bardziej zmodernizowane rozwiązania. Przykładem udanej strategii jest Wizard Vault, a w ekspansji numer 5 możesz spodziewać się wprowadzenia nowego systemu, który dodaje znaczący nowy sposób spędzania czasu w Guild Wars 2.
Jednocześnie znacznie poprawiając doświadczenia gracza związane z istniejącymi systemami gry. Ogólnie rzecz biorąc, byliśmy nieco konserwatywni w kwestii funkcji w Guild Wars 2 Secret of the Obscure. Staraliśmy się znaleźć właściwą równowagę między zakresem, harmonogramem a ryzykiem, poruszając się w nowej strukturze treści. Wyeliminowaliśmy wiele niedociągnięć, co pozwoliło nam być nieco bardziej ambitnymi w naszej kolejnej ekspansji. Także sumując, Arena postanowiła wprowadzić roczne aktualizacje w trybie kwartalnym, by pracownikom łatwiej się pracowało, wprowadzić lepsze wsparcie dla systemów gry i ogólnie chcieli być bardziej terminowymi. Przyznają się, że w SoTo dodali momentami za dużo postaci, chcieli za bardzo rozwinąć fabułę, co skończyło się niewypałem przez właśnie mniejsze dodatki. Przyznają, że niektóre interakcje między postaciami wydawały się za bardzo pośpieszne, po prostu nie potrafili się wyrobić, co w przyszłości naprawią. W nowym dodatku, tak jak mówiłem na materiale analizującym i bardzo się z tego cieszę, fabuła będzie stabilna, ugruntowana na lokalnych problemach i ich działaniach na świat. Więc lekko zwolnimy z zabijania bogów oraz starszych smoków na jakieś mniejsze, aczkolwiek dalej ważne problemy. Różnica pojawi się także przy wydawaniu map. Przyznaję, że Inernaios był źle prowadzony, jeżeli chodzi o premiery. Dlatego teraz będzie system jak na przykład w Drizzlewood Coast, gdzie dostaniemy trzecią mapę w dwóch większych częściach. Pierwsze dwie mapy pojawią się przy premierze, potem jeden kwartał będzie bez mapy, aczkolwiek z kontentem, i potem druga i trzecia aktualizacja pojawi się mapa. Pierwsza kwartalna aktualizacja nie będzie zawierać mapy, ale wprowadzi do gry wiele nowej treści. Dodatkowo pierwsza aktualizacja doda coś, o co prosili ludzie już od ponad 5 lat. Dalej twórcy przyznają, że zawiedli w kwestii wspierania istniejących treści, zamiast wspierać to, co istnieje, robili jego nowe wersje. W nowym dodatku dodadzą system, który doda nowy sposób spędzania czasu w Guild Wars 2, jednocześnie znacznie poprawi doświadczenia gracza związane z istniejącymi systemami. Także tak wygląda podsumowanie, a jeżeli chodzi o filmik, to z niego dowiadujemy się jednej ważnej sprawy: będzie można użyć Speara na lądzie, co sprawiło, że cena legend bardzo wzrasta. W filmie na pierwszy rzut oka nie ma niczego więcej, prócz kompleksu budynków daleko na skalę. Czy to będzie hub, a może guild hall, tego nie wiemy. Jeżeli czegoś się dowiem albo znajdę coś na filmie, zaraz nagram analizę. Na ten moment zostawiam was z tym materiałem. Cóż, budowle są cozy, więc kto wie, może housing, to by było naprawdę ciekawe. Aczkolwiek z informacjami musimy troszkę poczekać. Dajcie znać, co myślicie o tym w komentarzu, dajcie suba oraz łapkę w górę i zapraszam także na live, gdzie codziennie streamujemy. Link w opisie. Hej!